Alleluja, alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przyszedł z uczniami swoimi do domu, a tłum znowu się zbierał, tak że nawet posilić się nie mogli. Gdy to usłyszeli jego bliscy, wybrali się, żeby go powstrzymać. Mówiono bowiem, odszedł od zmysłów. Natomiast uczeni w piśmie, którzy przyszli z Jerozolimy, mówili: ma Belzebuba i przez władcę złych duchów wyrzuca złe duchy. Wtedy przywołał do siebie ich i mówił w przypowieściach. Jak może szatan wyrzucać szatana? Jeśli jakieś królestwo wewnętrznie jest skłócone, takie królestwo nie może się ostać. Jeśli dom wewnętrznie jest skłócony, to taki dom nie będzie mógł się ostać. Jeśli więc szatan powstał przeciw sobie i wewnętrznie jest skłócony, to nie może się ostać, lecz koniec z nim. Nikt nie może wejść do domu mocarza i sprzęt mu zagrabić, jeśli mocarza wpierw nie zwiąże i wtedy dom jego ograbi. Zaprawdę powiadam wam, wszystkie grzechy bluźnierstwa, których by się ludzie dopuścili, będą im odpuszczone. Kto by jednak zbluźnił przeciwko Duchowi Świętemu, nigdy nie otrzyma odpuszczenia, lecz winien jest grzechu wiecznego. Mówili bowiem, ma ducha nieczystego. Tymczasem nadeszła jego matka i bracia i stojąc na dworze, posłali do niego, aby go przywołać. Właśnie tłum ludzi siedział wokół niego, gdy mu powiedzieli: oto matka twoja i bracia na dworze pytają o ciebie. Odpowiedział im: któż jest moją matką i którzy są braćmi? I spoglądając na siedzących wokoło niego, rzekł: oto moja matka i moi bracia, bo kto pełni wolę Bożą, ten jest bratem, siostrą i matką. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Kto by jednak zbluźnił przeciwko Duchowi Świętemu, nigdy nie otrzyma odpuszczenia, lecz winien jest grzechu wiecznego. Siostry i bracia, dzisiejsze Słowo Boże przepełnione jest taką wielością różnych ważnych wątków i myśli, że zastanawiam się ciągle, mimo przygotowanego rozważania, który z nich podjąć, który będzie najlepszy, najbardziej stosowny, abyśmy razem wspólnie wyszli zbudowani i posileni tym Bożym Słowem. Kończy się w Polsce czterodniowy czas krótkiego wypoczynku, który zapoczątkowaliśmy wraz z przeżywaniem wielkich uroczystości Najświętszego Ciała i Krwi Pańskiej. Wielu z nas w pobożności przeżyło uroczystą mszę świętą, uroczystość Bożego Ciała. Wielu z nas poszło w ślad za kapłanem idącym z Najświętszym Sakramentem ulicami polskich miast i wsi. Jak każdego roku, tak i w tym roku niektóre media ekscytowały się wypowiedziami niektórych polskich hierarchów, od czasu do czasu nieco je zniekształcając i zakłamując. Jednak swego rodzaju medialna bomba w moim odbiorze wybuchła, kiedy na jednym z portali społecznościowych zostało wystawione zdjęcie, niezwykle charakterystyczne, rozpoznawalne. Zdjęcie z Warszawy. Na pierwszym planie widać ogródek kawiarni, jakiegoś baru piwnego, w którym siedzi spora grupa naszej polskiej młodzieży, jak można się domyślić. Młodzieży znakomicie bawiącej się, pijącej piwo, kawę. Tuż za nimi, za ich plecami, w tle, w tym samym czasie, przechodzi procesja z Najświętszym Sakramentem, procesja Bożego Ciała. Dochodzi do takiego duchowego spotkania. Z jednej strony ludzie idący za Najświętszym Panem, modlący się, rozmodleni, proszący Boga o to, by zechciał odwiedzić zagrody ich domów, a z drugiej strony w najlepszym przypadku grupa obojętnie bawiącej się młodzieży, polskiej młodzieży.
I skoro idziemy tą ścieżką, to pozwólcie na jeszcze dwa obrazki, dwa przykłady. A drugim obrazem niech będzie obraz z Wielkiego Piątku ze Szczecina. Wracając z liturgii wielkopiątkowej przed 2 laty, przechodziłem ulicą i zainteresował mnie hałas dochodzący zza rogu ulicy. Kiedy tam doszedłem, zauważyłem sporą grupę młodzieży bawiącą się niemal na ulicy, pijącą piwo, świetnie bawiącą się przy muzyce. Nikt sobie nic nie robił z tego faktu, że to może jest jakaś niestosowność, bo przecież jest to Wielki Piątek. I z pewnością nie będzie to żadnym nadużyciem z mojej strony, jeżeli bym próbował postawić zakład, że zdecydowana większość tej młodzieży była to młodzież z rodzin katolickich, chrześcijan, dla których Wielki Piątek jest dniem szczególnego wspomnienia męki i śmierci naszego Zbawiciela. I trzeci obrazek. Wielka Sobota tego roku, ulica Ilicza, wczesny wieczór. Do świątyni zmierzają, do świątyń w tym mieście zmierzają liczne grupy wiernych. Jadąc do kaplicy Najświętszego Sakramentu, uderzył mnie jednak również inny obrazek. W kawiarniach i barach, barach piwnych zapełniały się niemal wszystkie miejsca, jakie były oferowane przez te lokale. Miejscowa młodzież zamiast do świątyni poszła na piwo. Zamiast Jezusa wybrała zabawę. Siostry i bracia, słyszeliśmy przed chwilą w dzisiejszej perykopie ewangelijnej przestrogę Jezusa o tym, byśmy strzegli się w życiu grzechów przeciwko Duchowi Świętemu, które, jak słyszymy, nie będą nam odpuszczone. Życie wielu z nas jest takim nieustannym balansowaniem na linii życia i duchowej wiecznej śmierci, na którą bez wątpienia zasłużymy, dopuszczając się grzechów przeciwko Duchowi Świętemu. Przytoczone przeze mnie przykłady, jak również Podjęta przeze mnie próba dyskusji wywołała wielką burzę w niektórych kręgach naszej młodzieży. Przedstawiając swoje racje, wyjaśniłem, że jeżeli już nie ze względu na właśnie względy religijne, to choćby ze względu na dobre wychowanie, obyczaj. Ten obyczaj wymagał od mojej ocenie, od tych grup ludzi, obok których przechodziła procesja z Najświętszym Sakramentem, by zechcieli się zachować z szacunkiem. Tym bardziej, że jak mamy prawo dopuszczać, większość z nich to była młodzież pochodzenia katolickiego. Niestety nie zgodzono się ze mną, twierdząc, że jak to? Może oni byli już w kościele na innej mszy świętej. Może byli to ludzie niewierzący. Może, może i może. Być może tak było. Przeraża mnie jednak, siostry i bracia, coś innego. Przeraża mnie zjawisko, skala tego zjawiska odchodzenia ludzi od Pana Boga, odchodzenia i porzucania Kościoła Chrystusowego. I tutaj znowu usłyszałem, ale zaraz, ja nie odchodzę od Pana Boga, tylko mam dość Kościoła, takiego jak obserwuję w mojej miejscowości. Mam dość mojego proboszcza. Mam dość polityki na ambonie. Mam dość proboszcza, który co tydzień nawołuje o nowe datki, prosząc, by nie wrzucano do koszyka drobnych, bo ma dziurawy koszyk. I po wysłuchaniu całości tego dość, z powodzeniem można by ułożyć litanię rozpoczynającą się od słów mam dość. No i niestety w tym chórze buntu jest wiele racji. Niepodważalnej prawdy. Bez wątpienia w gronie kapłańskim jest wielu ludzi, którzy pogubili się, ludzi pogubionych, którzy być może nigdy nie powinni znaleźć się tu i teraz na tym miejscu jako przewodnicy duchowi. Nie powinni być proboszczami, wikariuszami czy katechetami. Bez wątpienia ta oddolna, jak gdyby fala sprzeciwu nie zrodziła się znikąd. Ma ona bardzo poważne i głębokie podłoże. I z pewnością każdy mój i twój, drogi bracie, w kapłaństwie grzech tylko ją umacnia i powoduje, że jest coraz większa i coraz większa.
Długo rozmyślałem nad tym, co usłyszałem. Modliłem się, błagając Boga o przebaczenie dla mnie, grzesznika, i dla rzeszy kapłanów za nasze grzechy zgorszenia. Siostry i bracia, nie umniejszając racji i wiążącej się z nią odpowiedzialności nas, kapłanów, za was, za waszą duchowość, za wasze zbawienie, muszę jednak przyznać, biorąc na świadka samego Boga i swoje ponad trzydziestokilkuletnie doświadczenie kapłańskie, że nie da się usprawiedliwić wierności tych, którzy z różnych powodów zarzucają wiarę w Boga, odrzucając jednocześnie jako narzędzie pozostawione przez samego Boga, odrzucając Kościół, odrzucając święte sakramenty, odrzucając modlitwę, drwiąc, a nawet czasami bluźniąc przeciwko Bogu. Za takie postawy nie da się ukrzyżować kapłanów, ale tym postawom czasami jesteśmy winni sami, my sami. To jest czasami w dużym stopniu nasza wina. Rozpoczynając od źródła, od naszych rodzin. Zastanówcie się, siostry i bracia, kiedy ostatni raz, jeżeli w ogóle to czynimy, to kiedy ostatni raz zebraliśmy się ze swoimi dziećmi na wieczornej modlitwie, na wspólnym czytaniu Pisma Świętego. Zastanówcie się, czy swoje dzieci umieliście wobec nich rozwiązywać problemy, które wyrażały się być może w setkach pytań dotykających spraw wiary, spraw Pana Boga, stworzenia świata. Dość często być może odpowiedź była odsyłająca. Idź do internetu, wpisz sobie hasło i będziesz wszystko wiedziała, czy wiedział. Albo inaczej, zapytaj na najbliższej lekcji religii katechetkę. Zastanówcie się, siostry i bracia, jak wyglądają wasze relacje z Panem Bogiem. Znam setki rodzin, w których młodzi małżonkowie zaczęli chodzić na mszę świętą dopiero Kiedy ich ukochana córeczka lub synek rozpoczynali przygotowanie do pierwszej Komunii Świętej. Wcześniej między ślubem, chrztem dzieci, a właśnie tymczasem rozpoczęcia edukacji byli daleko od Pana Boga, byli z boku spraw religijnych. Ale co bardziej smutne, zakończyli tę swoją aktywność religijną i kontakty z Eucharystią wraz z sakramentem bierzmowania swoich dzieci. Znam wiele takich rodzin. Kiedy słyszę odpowiedź, nie pójdę do świątyni, bo nie chcę dalej słuchać tej mantry, klepania pacierzy, nie ukrywam, że przechodzi przeze mnie, przez moją duszę taki swoisty, zimny dreszcz paraliżu. Siostry i bracia, nie kupię twojego argumentu wyrażonego w tezie: ja wierzę w Boga, ale nie w Kościół. Sama sobie poradzę i dojdę do Jezusa bez waszej pomocy. Nie kupię takiej argumentacji. Jak nie przyjmę naiwnego tłumaczenia, że skoro się oczytałem na przykład w Wikipedii, czy nawet w najlepszym podręczniku z medycyny z zakresu na przykład kardiologii i wiem, jak jest zbudowane serce, to sam czy sama wyleczę się, kiedy pojawi się problem, albo dokonam jakiejś operacji chirurgicznej, bo jestem świetnie oczytany. To jest niewykonalne. Sami słyszycie, jakże niezwykle naiwną wydaje się być tak postawiona teza. Dojdę do Boga sam bez niczyjej pomocy. Wyleczę się sam ze wszystkich swoich chorób, ponieważ bardzo dobrze się oczytałem w tym zagadnieniu. Nie można się samemu wyleczyć. Potrzebna nam jest pomoc fachowa, medyczna. Tak samo bardzo potrzebna nam jest pomoc przewodnictwa duchowego, które zostawił nam Jezus Chrystus w dniu Pięćdziesiątnicy, zsyłając Ducha Świętego na pierwszych apostołów, na ten pierwszy Kościół, który powoli, ale z jaką skutecznością rozrósł się na cały świat. I nie można bagatelizować grzechów, które pojawiają się w Kościele. Nie wolno ich bagatelizować. Trzeba z wielkim szacunkiem i pokorą pochylić się nad nim każdym, próbując go naprawić, my jako duchowi przewodnicy. Ale droga siostro i bracie, nie tłumacz się, że nie pójdę do kościoła z powodu tego, o których wcześniej wspomniałem, ponieważ Pan Bóg kiedyś u kresu twojego życia nie zapyta ciebie, co słychać u twojego proboszcza, co słychać u takiego czy innego kapłana, tylko zapyta ciebie osobiście, mnie osobiście, co zrobiłeś w swoim życiu, aby osiągnąć zbawienie? Na ile byłeś prawdziwym wyznawcą Jezusa Chrystusa? Na ile to, co jest zapisane w Słowie Bożym, w Ewangeliach, przeniknęło twoją duchowość, przeniknęło twoje życie. Siostry i bracia, niech ten kończący się czas kilkudniowego odpoczynku będzie taką najlepszą chwilą na głęboką autorefleksję nad naszym życiem. I zastanówcie się proszę, gdzie jesteśmy my, tu i teraz, z naszymi rodzinami. Gdzie jesteśmy w kontekście naszej wierności Bogu, w kontekście naszej wiary. Czy traktujemy Boga poważnie, a co za tym idzie, stosujemy Jego prośby, nakazy, które zawarł w swoich przykazaniach i w swoim słowie? Czy też może podchodzimy do spraw religii tak trochę na ludowo? Jak podchodzimy do Pana Boga? Czy podchodzimy w sposób poważny, czy jak do folkloru? Siostry i bracia, pamiętajmy, że balansowanie na linii grzechu jest niezwykle niebezpieczne. Nie znamy ani dnia, ani godziny końca naszej ziemskiej wędrówki. A jak życie nam wskazuje, Pan nie bierze do wieczności wedle dat urodzenia, wedle roczników, ale według swojego boskiego klucza, boskiego planu. Nie dajmy się więc zwyciężyć duchowej obojętności. Nie pozwólmy, aby nasze duchowe lenistwo było usprawiedliwiane grzechami naszych kapłanów. Oni odpowiedzą przed Bogiem za swoje grzechy i za zgorszenie. A nas kiedyś u kresu życia zapyta Pan, tak jak przed chwilą powiedziałem, jaki był Twój, mój stosunek do Pana Boga, do bliźnich. Co zrobiłeś, aby osiągnąć życie wieczne? I obyś, siostry i braci, obym również i ja, nie pozostał w tej chwili, kiedy Bóg u kresu mojego życia zapyta mnie o to z pustymi rękami i być może z milionami wymówek, z jakiego to powodu nie udało mi się pomnożyć Bożych talentów, otrzymanych przecież od Boga.
Módlmy się gorąco w dzisiejszą niedzielę o naszą wiarę, o zmianę podejścia do Boga, o zmianę podejścia do spraw religii Pana Boga w naszym życiu rodzinnym. Zacznijmy tę zmianę tu i teraz, w kaplicy Najświętszego Sakramentu. Nie wstydźcie się swoich dzieci i uklęknijcie z nimi do modlitwy. To jest z pewnością ten chyba jeden z największych cudownych darów i kapitałów, które gromadzicie na później, na wieczność. Nie zaniedbujcie uczynków miłosierdzia. Odcinajcie się od plotek, zwyczajnej ludzkiej zawiści, podłości. A jeżeli się z nią spotykacie, to omijajcie jak najszerszym kręgiem. I motywem tego niech zawsze pozostanie On, nasz Zbawiciel, dla którego będziemy chcieli codziennie być lepszymi, doskonalszymi ludźmi. Niech tak się dzieje. Niech się tak stanie. A w ten sposób, siostry i bracia, z pewnością nie zasłużymy na to, by spełniła się w naszym życiu przestroga wypowiedziana przez Pana, który powiedział, że nie odpuści Bóg nikomu, kto będzie bluźnił przeciwko Duchowi Świętemu. Siostry i bracia, kończąc dzisiejsze rozważanie, kończę pięknym psalmem 130. Z głębokości wołam do Ciebie, Panie. Panie, wysłuchaj głosu mego. Nachyl Twe ucho na głos mojego błagania. Jeśli zachowasz pamięć o moim grzechu, Panie, Panie, któż się ostoi? Ale Ty udzielasz przebaczenia, aby Ci z czcią służono. Amen. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego,